Podcast Slow Soul dla kobiet, które pragną żyć na własnych zasadach i w zgodzie ze sobą. Witam Cię bardzo serdecznie w siedemdziesiątym siódmym odcinku podcastu Slow Soul. W dzisiejszym odcinku będę opowiadać o najważniejszym, ostatnim i często zapominanym elemencie transformacji wewnętrznej. Będziemy dzisiaj mówić o tak zwanym Life After Healing, czyli o takim momencie, kiedy już wszystko, co było do rozwiązania, zostało rozwiązane. Wszystko to, co miało zostać uleczone, zostało uleczone i wszystko to, co miało być stransformowane, zostało stransformowane. To jest taki moment, w którym my często czujemy się cholernie niekomfortowo. To jest taki moment, w którym my często potrzebujemy informacji z zewnątrz. Okej, wszystko jest z tobą w porządku, idź, działaj i ciesz się życiem. I ten ostatni element, idź i ciesz się życiem, jest czymś, czego my najprawdziwiej na świecie musimy się nauczyć. O co chodzi? Skąd się w ogóle wziął ten temat Life After Healing? Skąd ja w ogóle wyszłam z takim pomysłem? Pierwszy raz czytałam na ten temat w książce Sandry Ingerman um, Soul Retrieval i w tej książce właśnie Sandra opowiada o tym, że w jej pracy terapeutycznej z klientami niesamowicie ważny jest właśnie ten element powrotu do siebie, powrotu do normalności, tego Life After Healing, kiedy to ona ze swoimi klientami po prostu uczy się na nowo um, radości z życia. Ona uczy ich na nowo tego, żeby um, znajdować drobne przyjemności w ciągu swojego dnia, żeby skupiać się na czymś innym, żeby tworzyć dla siebie jakieś takie małe, większe rytuały, gdzie oni z powrotem przypominają sobie radość z życia, pasję, szczęście. I to jest coś, co moi klienci robią także. I nawet jeśli, nawet wtedy, kiedy nie potrafiłam tego nazwać, jeszcze nie do końca była tego, nie byłam tego świadoma, robiłam też to w własnym procesie i robię to nadal. I to jest szalenie, szalenie ważny element. Jest to wręcz taki element naszej transformacji terapii, który jest elementem trochę takiego być albo nie być. Na takiej zasadzie, że albo w tym momencie właśnie pójdziemy w stronę szczęścia, albo w tym momencie pójdziemy w naszą tak zwaną zdano, znaną stronę, utartą ścieżkę. Często zdarza nam się tak, że w momencie, kiedy my jesteśmy przyzwyczajeni, przywykliśmy do właśnie takiej wiecznej walki, wiecznej terapii, wiecznej zmiany, to pojawia się taki moment, kiedy już nic więcej nie jest do zrobienia i my czujemy się z tym niekomfortowo. Ponieważ właśnie na trochę na takiej zasadzie, co ja teraz ze swoim życiem będę robić. Nie zapomnę nigdy, jak pierwszy raz właśnie byłam na, w swoim takim pierwszym, pierwszym procesie pracy nad sobą. I właśnie moja coachka pracowała ze mną nad jakimś tam tematem. Pierwsze, co mi przyszło na myśl, jak, jak właśnie zaczęłam z nią pracę, to Boże, co ja będę robić, jak ja już nie będę miała żadnych problemów. Generalnie to jest właśnie o tym, co ja będę robić, kiedy moje problemy się skończą. I my musimy, musimy nauczyć się robić coś innego niż naprawiać siebie, ponieważ w momencie, kiedy jesteśmy w tym trybie wiecznej walki, wiecznej naprawy, wiecznej transformacji, wiecznej terapii, to co robimy w momencie, kiedy nam się kończą problemy? Hmm. Szukamy sobie nowych problemów. Bardzo szybko i skutecznie manifestujemy kolejne tematy do pracy. Bardzo szybko i skutecznie przyciągamy okoliczności, które kończą się kolejnym kryzysem. Więc nie wchodźmy na tą drogę nieskończonej naprawy siebie. My tak czy siak w biegu rozwoju wejdziemy na wyższy poziom i potem będziemy sobie coś innego przerabiać, ale nie wymyślajmy sobie tych tematów na siłę. Nauczmy się tego life after healing, nauczmy się żyć po uzdrowieniu. Uzależnijmy swój umysł od radości, pasji, spełnienia, od szczęścia. Ponieważ teraz, w momencie, kiedy w Twoim życiu nie do końca wszystko jest tak, jakbyś chciała, jest spore prawdopodobieństwo, że Twój umysł, Twój cały system, Twój system hormonalny jest przyzwyczajony, uzależniony od określonych substancji. Najczęściej są to substancje związane z naszymi reakcjami stresowymi, naszymi traumami, czyli wszelkiego rodzaju hormony stresu. To jest substancja każda inna, więc nasz układ uzależnia się po prostu od danych hormonów stresu. I w momencie, kiedy w naszym życiu jest spokojnie, to troszeczkę jesteśmy jak taki narkoman na głodzie, czyli brakuje nam czegoś. I co robimy? Kreujemy sytuacje, w których będzie stres z powrotem. To jest to, o czym ja często mówię w kontekście nie rób sobie z życia korpo. Rzuciłam etat, jestem na swoim i jestem tak przyzwyczajona do pewnych e, schematów w pracy, że generalnie odtwarzam ten sam temat, który miałam w korporacji w swoim życiu zawodowym, mimo to, że teraz ja jestem swoją szefową.
To jest coś niesamowitego, jak my potrafimy wykreować te same okoliczności w zupełnie jakby innych warunkach i jak bardzo potrafimy być uparci w tym takim dążeniu do tego, co dawne, do tego, co znane, ponieważ taki właśnie uparty jest nasz umysł. Nasz umysł jest uzależniony od tego, co zna. On zawsze będzie dążył do tego, co zna. Więc z racji tego, że też jest uzależniony od pewnych substancji tutaj, dlatego musimy go przyzwyczajać stopniowo do rzeczy nowych. Musimy go przyzwyczajać i uzależniać od szczęścia, radości, spełnienia poprzez wprowadzenie rzeczy w nasze życie, które dają nam radość i spełnienie. Jak to zrobić? Moi drodzy, generalnie rzecz biorąc tutaj drogi są dwie. Pierwsza i najskuteczniejsza droga to jest generalnie rzecz biorąc droga wprowadzania takich rzeczy, które są w zgodzie z naszą duszą, ponieważ one najszybciej dadzą nam właśnie spełnienie i radość. W biegu transformacji z poprzedniego odcinka już wiesz, że właśnie poznawanie siebie, poznawanie tego, kim jestem na poziomie duszy, jest generalnie rzecz biorąc jednym z etapów właśnie tej takich podstawowych transformacji. Następny, następna rzecz, jaką musimy wprowadzić, to jest właśnie nowe działanie. Czyli nie działanie z pozycji lęku, strachu, stresu, napięcia, tylko właśnie działania wypełnione radością, lekkością, przyjemnością, pasją. Jest to bardzo ważne. Trzecia rzecz, która jest nam tutaj niezbędna, to uważność. My potrzebujemy się zatrzymać, my potrzebujemy obserwować, żeby mieć świadomość tego, z jakiego poziomu akurat działamy. Moi drodzy, to Life After Healing jest absolutnie niezbędne do tego, żeby wprowadzić trwałe zmiany w naszym życiu. Ponieważ może być takie, taka tendencja, może być taka pokusa, że nawet jeśli zmienimy nasze życie, żeby wprowadzić z powrotem jakieś takie elementy napięcia, walki i czegoś, co da nam generalnie rzecz biorąc jakby ten zastrzyk znanych nam wcześniej hormonów stresu. Więc tutaj trzeba troszeczkę dyscypliny. Trzeba nam dyscypliny w tym, żeby po prostu podjąć decyzję, okej, dobra, ja nie chcę walczyć, chcę, żeby teraz moje życie wyglądało inaczej. I trzeba tutaj też dużo odpowiedzialności. Wiem, że to się łatwo mówi. Ja sama się z tym zmagam i sama generalnie łapię się nad, na tym, że raz po raz po prostu zboczę z kursu, ale w momencie, kiedy to robimy, kiedy zbaczamy z kursu, nie załamujemy się, nie zarzucamy tego projektu, tylko robimy korektę kursu, wracamy na tą drogę, którą chcemy iść i działamy dalej. Ponieważ w momencie, kiedy nasz organizm, nasz cały system przyzwyczai się do czegoś nowego, przyzwyczai się właśnie do tej energii zachwytu, piękna, miłości, to nasze życie jest wypełnione właśnie takimi wartościami. A w momencie, kiedy my do swojego życia zapraszamy więcej radości, to przyciągamy jeszcze więcej radości. I tak generalnie rzecz biorąc, to perpetuum mobile się napędza.
Co mogę powiedzieć z mojej strony? Wiadomo, żeby dojść do tego momentu Life After Healing, wcześniej musi się <laughs> wydarzyć healing, więc jeśli jeszcze nie wiesz, jak wejść na taką drogę um, czułej transformacji w zgodzie ze sobą, zapraszam Cię do wysłuchania poprzedniego odcinka siedemdziesiątego szóstego. A ja też w ramach takich zapowiedzi e, chciałabym zaprosić Cię jak zawsze na konsultacje, na konsultacje, podczas których porozmawiamy na temat tego, z czym się teraz zmagasz, co chcesz wykreować, po co chcesz sięgnąć, a ja pomogę znaleźć Ci źródło, przyczynę tego, co Cię blokuje, co sprawia, że jeszcze nie wykreowałaś tego, czego pragniesz. I e, także w ramach takich zapowiedzi zapraszam Cię do odnowionej, nowej wersji strony internetowej, która teraz ma dużo więcej treści, jest dużo bardziej przejrzysta i dużo bardziej atrakcyjna, e, więc bardzo serdecznie zapraszam Cię. E, Strona internetowa działa pod dwoma adresami, tym starym, poprzednim slow soul kropka org, ale także jest dostępna pod adresem slow soul kropka studio. I tam też możesz umówić tą bezpłatną konsultację, wchodząc na stronę w w w kropka slow soul kropka studio ukośnik konsultacje. Więc link też oczywiście znajdziesz w opisie podcastu. Zapraszam Cię bardzo serdecznie zarówno do tego życia w zgodzie ze sobą, do tego życia Life After Healing i do właśnie zaproszenia jak największej ilości radości, spokoju i miłości do swojego doświadczenia, do swojego życia. Żeby to zrobić, wiadomo, potrzebujemy się zatrzymać, potrzebujemy odpocząć i też w tym okresie takim jesiennym życzę Ci dużo czasu na to, żeby zająć się sobą. Naprawdę bardzo tego teraz potrzebujemy. Do usłyszenia w takim razie w następnym odcinku. Pa, pa!